Siema, tutaj doktor Stalker. Tak jest. A to są wyniki świątecznego konkursu. Tak jest. I najpierw za chwilę zobaczycie wszystkie prace, a potem y, trzy zwycięskie prace i pierwsze miejsce. Y, tak, i wiem, że jest tutaj raczej co najmniej jedna praca niesamodzielna. W każdym razie znalazłem taką samą na necie, więc wydaje mi się, że jest to niesamodzielna, ale także ją pokażę, tylko że po prostu nie jest to praca zwycięska. Yy, a więc tak, teraz możecie zobaczyć wszystkie prace. Ogólnie wszystkie prace mi się podobały, naprawdę są spoko. Yy, fajnie, naprawdę dziękuję, że tak dużo osób zabrało udział w konkursie. Okej, a teraz możecie sobie obejrzeć. Okej, to właśnie były prace, które zostały do mnie nadesłane do mnie. Yy, I tak, no tutaj dodałem tylko niki lub imiona tych, którzy wysłali. Takie, takie jak były na mailu, takie dodałem. Yy, tak jest. No i teraz yy, praca zwycięska. Raz, dwa, trzy. Tak jest, oto jest ta praca. Pierwsze miejsce w tym konkursie. Yy, gratulacje, Łukasz. Yy, no tak, yy, na ten kod aktywacyjny do B F A cztery zostanie wysłany w najbliższych godzinach na twojego maila. Gratulacje, naprawdę. I chciałem jeszcze wszystkim życzyć yy, zdrowych i wesołych świąt yy, i szczęśliwego nowego roku. Mówił do was doktor Stalker, no i nara.